Nauczyłem wszystkich moich przyjaciół, jak przygotować najsmaczniejszego łososia. Zalej filet z łososia wrzącą wodą. Oczyść łososia ze skóry. Pokrój na duże kawałki. Smaż łososia na oleju roślinnym. Dopraw czarnym pieprzem, sól. Smaż kawałki łososia z drugiej strony. Zetrzyj masło na tarce. Rozpuść masło na patelni. Obierz kilka ząbków czosnku. Zetrzyj czosnek na tarce. Smaż czosnek w roztopionym maśle. Wlej sok z limonki. Dodaj drobno posiekaną pietruszkę. Dokładnie wymieszaj. Dopraw solą, czarny pieprz. Pokrój ziemniaki na duże kawałki. Zalej ziemniaki wodą. Gotuj przez 10 minut. Dodaj masło, kwaśna śmietana. Ser Radamer starty na drobnej tarce. Ser cheddar starty na drobnej tarce. Tarty parmezan. Sól. Czarny pieprz. Ugnieć ziemniaki na puree. Umieść smażonego łososia na patelni z sosem. Proste i szybkie. Uwielbiam ten przepis, ponieważ łosoś wychodzi bardzo soczysty. Tą metodą można przygotować również inny rodzaj ryby.